Mamy tutaj wymiary dosyć imponujące, bo to jest 126,65 metra, prawie 40 metrów szerokości. Jest to zdecydowanie jeden z większych obiektów. W Kalenicy mamy około 14 metrów wysokości, więc jeszcze patrząc tutaj na ścianę, no to jest prawie 5-metrowa ściana boczna, która zapewnia wentylację.
To drewno z Wolfem jest związane jakby nierozerwalnie od zawsze, no ale tutaj rozumiem nie było dyskusji, to drewno musiało być.
No nie do końca. Jeszcze klienci, że tak powiem, mieli kontroferty z konstrukcji stalowych, więc jakby w grę wchodziła konstrukcja stalowa. Oczywiście ją też mogliśmy zaofertować, bo ją produkujemy. Natomiast wygrały aspekty jakby też finansowe, bo drewno wychodziło w bardzo podobnych pieniądzach co konstrukcja stalowa. To, co Wolf wykonywał, czyli wyposażenie w kurtyny, nadbudowę, orynnowanie, płyty warstwowe jakby na ścianach, bramy segmentowe, drzwi przejściowe. To jakby kwota nam się złożyła gdzieś około 3 milionów 300 tysięcy, tam z grosikiem powiedzmy.